Dwudziesty pierwszy turniej wsi odbył się w minioną niedzielę w Grębocicach. W tym roku rywalizacja między sołectwami gminy odbywała się pod hasłem W krzywym zwierciadle P R L u. Zabawa jak zwykle w Grębocicach była wspaniała, bo mieszkańców nie przestraszył ani deszcz, ani aura typowa dla zimnej Zośki.
W mieszkańcach jest tyle dobrej atmosfery, tyle energii, tyle ciepła, że nawet najgorsza pogoda nie jest w stanie im przeszkodzić w tym, żeby się dobrze bawili.
Sołtysowie, sołtysi.
A uważam, że dobrze się bawią. No fakt, może troszeczkę zmarzną, ale w domu się ogrzeją, zapomną o tym, a wspomnienia dobrej zabawy zostaną.
Piękny, radosny czas, kiedy tak naprawdę budowano z wielkiej płyty, płyty zbrojeniowej, żelbetowej i stawiano wtedy nie tylko budynki wielopiętrowe, wielorodzinne,
W tym roku w krzywym zwierciadle P R L u, a przecież to nie jest pierwszy turniej wsi. Jakie pan pamięta takie wyjątkowe z przeszłości?
O rany, były różne, była starożytność, były militarne.
ale także te, o dziwo, tak zwane domki jednorodzinne.
E, no naprawdę ja dzisiaj już nie pamiętam, to jest tyle, tyle e, lat, że w każdym bądź razie no nigdy nie zabrakło inwencji.
Motowa gospodarcza wtedy brała górę. Kto miał, to wiedział skąd sobie zajadł, załatwiał materiał i budował.
Wiem, że kiedyś budowali jakieś dziwne pojazdy i tak dalej.
Tak było.
No naprawdę mnóstwo, mnóstwo takiej, takiej, takiej pozytywnej energii jest w tym.
Złote lata P R L-u.
Kto nie był w Grębocicach, ten nie wie, jak prawdziwa zabawa wygląda. Tu mieszkańcom ani chłód, ani deszcz humorów i zabawy nie psuje, a dwudziesty pierwszy turniej wsi jest tego najlepszym przykładem. Ten turniej od lat jest organizowany w Zielone Świątki, bo to dzień święta ludowego, które wywodzi się jeszcze z okresu międzywojennego, a kultywowane jest w Grębocicach do tej pory. Najpierw część oficjalna, a więc sztandary i hymn państwowy. A ponieważ to święto ruchu ludowego, to także wybrzmiała rota. Przybyło wielu gości. Uroczystość otworzył wójt Grębocic Roman Jabłoński.
Pragnę Państwa gorąco powitać w ten świąteczny dzień, kiedy świętujemy zesłania Ducha Świętego, ale również świętujemy święto ludowe, święto wszystkich działaczy ludowych, którzy od wielu, wielu lat przyjęli, że dzień zesłania Ducha Świętego, Zielone Świątki, to właśnie będzie ich święto. I z tej okazji chciałem wszystkim działaczom złożyć życzenia, aby ruch ludowy zawsze się rozwijał, żeby wszyscy zawsze pamiętali, że ruch ludowy wywodzi się ze wsi i opiera się na idei tych, którzy z roli żyją i rolę uprawiają. Mam nadzieję, że to zawsze będzie przyświecało wszystkim działaczom ludo- ruchu ludowego. Ale przede wszystkim pragnę powitać wszystkich mieszkańców, którzy tak pięknie zaangażowali się w nasz turniej wsi.
Potem nadszedł czas na zabawę. Turniej wsi w Grębocicach co roku ma jakiś temat przewodni. W roku ubiegłym było na wojskowo. W tym roku rywalizacja przebiegała w krzywym zwierciadle P R L u i rzeczywiście zarówno stroje, rekwizyty, jak i konkurencje zbudowane były wokół tego tematu. Ponieważ był to turniej, to oczywiście była i rywalizacja. W pierwszej konkurencji Zmierzyły się reprezentacje sołectw w pokazie mody z tamtych czasów i ta konkurencja odbyła się przy gorącym dopingu publiczności, mimo ulewnego wręcz deszczu. Bycie artystą zobowiązuje, więc chociaż widownia mogła liczyć na ochronę w postaci namiotów, to artyści prezentowali się wbrew pogodzie, z rzadka tylko korzystając z parasoli. Na wybiegu pojawiały się kolejne sołectwa, jedni ubrani w stylu lat pięćdziesiątych, inni wybrali lata sześćdziesiąte i dzieci kwiaty, a więc spodnie dzwony, kolorowe długie spódnice i opaski we włosach. To, co z mody zapadło w pamięć, to białe skarpetki do pantofelków i sandałków na koturnach. No cóż, taki to był szyk. Aby czasy i tendencje modowe przybliżyć, mieszkańcy wyposażeni byli często w różne atrybuty i rekwizyty. A to radiomagnetofon na ramieniu, a to walizki i nesesery ze Skaju, a to tary do prania i wózki dziecięce, najprawdziwsze z tamtych lat. Wśród wózków dziecięcych widać było zmiany stylistyczne. Były takie zaraz powojenne i takie, którymi wszystkie dzieci jeździły w latach siedemdziesiątych. Niektórzy panowie dumnie prezentowali szczyt mody tamtych lat, czyli ortalion. Inni obowiązkowe w sklepach i punktach usługowych fartuchy z siatką na włosach. W prezentacjach wzięły udział pojazdy. Był oczywiście Fiat sto dwadzieścia sześć i sto dwadzieścia pięć P, był motor W S K. Nie zabrakło też rowerów w różnych typach, od męskiej Ukrainy po niezwykle pożądane wtedy tak zwane składaki, wśród których królował model Wigry. Na rowerach siatki z żyłek, tak, tak, wtedy żyliśmy ekologicznie, a reklamówki można było dostać tylko w Peweksie. Nie udało się znaleźć prawdziwego saturatora, ale model kartonowy dumnie sunął po wybiegu, przypominając, jak to się w tamtych czasach gasiło pragnienie, pijąc ze szklanki wielokrotnego użytku. Ale prawdziwym królem wśród rekwizytów był szary papier toaletowy w rolkach, noszony dumnie przez szczęśliwego nabywcę. A swoją drogą, jak ten system miał nie upaść, skoro nawet kwestia papieru toaletowego była problemem nierozwiązywalnym. Oglądający tę modę starsi uśmiechali się, bo nie od dziś wiadomo, że te czasy są dobre, w których jesteśmy młodzi. A że P R L pokazywany był w krzywym zwierciadle, to śmiesznie było raczej niż strasznie. Na szczęście deszcz minął i przyszedł czas na kolejne konkurencje. Tu przenieśliśmy się do baru rodem z filmu Miś. Barowe stoły, talerze i łyżki na łańcuchach. Wyjaśnijmy młodszym widzom, że to rzeczywistość filmowa. W barach wtedy łyżki były co prawda aluminiowe, ale jednak bez łańcuchów. Reprezentanci wiosek zasiedli do jedzenia na wyścigu w dwóch torach. Do zjedzenia był woreczek kaszy jęczmiennej z sosem. Komisja konkursowa łapała czasy uczestników, które wchodziły później do klasyfikacji ogólnej.
Gotów? Start! Wystartowali. Pyszna, smaczna, pachnąca kasza.
Ale z omastą to sos, który pomaga zjeść zawartość talerza.
Jaki doping.
Bardzo dobrze smakowało, mogło być troszeczkę więcej soli.
Można powiedzieć, że wyprzedził pan przeciwników o dwie długości przynajmniej.
No, no wie pani, no takim obżartuchem nie jestem, no ale no tak to wyszło.
Jak to z tą kaszą było? Smaczna chociaż?
No, jak była rzadka, to szło, bo jakby była taka na sypko, to masakra.
I wygrała pani z panami.
No wygrałam, nawet nie myślałam, no ale udało się.
Kolejna konkurencja polegała na zbudowaniu muru ze styropianowych cegieł. W konkurencji udział brały dwuosobowe zespoły. Jedna osoba nosiła cegły, druga budowała mur o określonej przez regulamin konstrukcji. Trzecia osoba mogła asekurować, by wiatr konstrukcji nie rozwiał. Konkurs odbywał się w turach po dwie drużyny za każdym razem. W pierwszej dwójce, można powiedzieć, wygrało doświadczenie z młodością.
Różne są techniki.
Się trochę natrudzić, nie mamy żadnych wątpliwości.
Doświadczenie wygrało nad młodością.
No na pewno, na pewno doświadczenie. Ponad trzydzieści pięć lat w budownictwie, więc yy, nie ma żadnych tam problemów z tym, nie?
No ale młodość wsparcie dała.
A nie, no to jest bezwarunkowe, bezwarunkowe.
Każda ekipa była inna i inną przyjęła taktykę. Zwycięzcy kolejnej pary wyróżniali się jednolitym strojem i skutecznością.
No i teraz za moment łapiemy czas. Grodowiec jest! Grodowiec.
Na początek to strasznie imponujecie Państwo jednolitym ubraniem, profesjonalnym można powiedzieć.
Yy, bardzo przypadkowo. Każdy sobie sam dobierał bez żadnej właśnie tej. Wyszło jak wyszło fajnie, no nie?
Jak cheerleaderki.
No, coś w tym rodzaju. <laughs>
No i jaką technikę pan przyjął?
No to jest konkurencja na czas, także nie, nie, nie szkoda temat żadnego
Czy jakaś szczególna?
Nie.
kłopotu. W tej konkurencji akurat rzeczą najistotniejszą jest to, by jak najszybciej, ale w sposób skuteczny, tak by ściana trzymała się, stała stabilnie,
Trzeba było się tylko dostosować do warunków i wszystko, nie? A poza tym miałem gońca takiego, kurczę, szybkiego i dlatego poszło jak poszło, nie?
No, kluczowe dostarczenie jednak materiałów.
ukończyć konkurencję, mierzony czas.
Firma wymaga, firma biega.
No dobra, jak panowie czujecie, no bo to w dwóch turach, jak, jak się lokujecie? Wyżej na podium niż poprzednia ekipa?
To znaczy, a poprzednia tutaj?
Nie, nie, nie.
Tam ogólnie? No jako biorący udział to ciężko określić, tak bardziej obserwatorzy chyba będą tam mniej więcej mieli lepsze porównanie, nie?
A z doświadczenia wiemy, że jakbyśmy się nie starali, tak wygrają Grębocice.
Czy przewidywania panów co do zwycięstwa okazały się słuszne? Na razie nie zdradzimy. Tymczasem niespodzianka zdarzyła się przy kolejnej rywalizującej parze. Tu zadziałała inwencja twórcza, której efektem stała się spontaniczna scenka rodzajowa.
Ja wam mówię, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, ale nie najgorzej jest.
Zrobiło się na tej budowie jakoś tak piknikowo.
Jest dobrze, jest dobrze, ale nie najgorzej jest.
Toście się popisali.
No, dobrze pani mówi, trzynasta godzina, monopolowo otwarty, to koniec pracy.
Trzynasta godzina wybiła i koniec pracy.
<laughs> Jak ja?
Czy się stoi, czy się leży, wypłata się należy.
Budowa muru była ostatnią konkurencją zespołową. Zanim sołtysi przystąpili do konkurencji indywidualnych, wystąpiły skrzaty Renaty, czyli najmłodsze grębociczanki. Te, które dorosną, staną się prawdziwymi mażoretkami. Popisy młodzieży grębocickiej były przyjemnym przerywnikiem przed kolejną turą konkurencji, w której wzięli udział sołtysi. Najpierw rywalizowali w specyficznej loteryjce obrazkowej. Chodziło o to, by ułożyć w parę obrazki, na których były hasła z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy. Druga konkurencja polegała na sprawnej obsłudze klientów ustawionych w kolejce po mięso. Na ladach sklepowych co prawda mięsa nie było, stały jednak wagi ze znanej w tamtych czasach lubelskiej fabryki wag, a obsługujący sołtysi mieli sprawnie wyrywać z właściwych miejsc kartki na mięso. Trzecia i ostatnia konkurencja miała charakter sprawnościowy. Był to slalom z puszką groszku konserwowego na desce do krojenia. Wszyscy sołtysi z zapałem i poświęceniem przemierzali tor i tak ostatecznie ustaliła się klasyfikacja, nad którą poszło obradować jury. W tym czasie na scenie wystąpił zespół z Kwielic. Najpierw wystąpił w składzie czysto męskim, potem dołączyło młodsze pokolenie, a piosenki, jakżeby inaczej, z okresu P R L u porwały do tańca uczestników turnieju.
Każda droga jest prosta, nie liczy się strach. Od morza do dna. Kapelusze z głów poważnych zrywa wiatr. Wszystko zdarzyć się może. Świat w różowym kolorze. Nie smucą mnie łzy. Piękniejszy mam syn.
A ty właśnie trzynastego jesteś zły.
Aż nadszedł czas na ogłoszenie werdyktu. Wyróżnienia i bony pieniężne najpierw otrzymały wszystkie sołectwa, a potem przyszedł czas na wyróżnienie najlepszych.
Drugie miejsce przypadło... No właśnie. Ja wiem. Grębocice. No, pierwsze miejsce, to już chyba każdy wie, Szymocin.
W tym turnieju walka toczyła się także o tytuł Sołtysa Roku i tak się okazało, że jaka ekipa, taki sołtys, a może odwrotnie.
Super sołtysem została niestety albo stety. Chodzi mi o ten rower, kurde, boli mnie. No, że damski.
Bo taki piękny i różowy.
Pani Sylwia Słowik. Gratuluję pani Sylwia. Ale wraca pani do domu rowerem.
Gratulacje dla pani Sylwii. Sylwia z tytułem Super Sołtysa Grębocice dwa tysiące szesnaście.
Nagrodą główną był rower, piękny, różowy, którym zwycięska pani sołtys zrobiła rundę honorową, otoczona przez kibicujących jej mieszkańców.
Pełne zaskoczenie i, i też wielka, wielka radość, wielka radość.
Warto wykorzystać pięknej pogody. Mam nadzieję, że dzisiaj nas już nic nie zaskoczy. Jeszcze stoiska, jeszcze catering, tam gdzie częstować się można, yy, zakupić coś, by ewentualnie posilić się, przekąsić, a za
Proszę mi powiedzieć, podziwiałam pokaz mody. Jak wy się do takiego wydarzenia przygotowujecie?
Ym, powiem tak, że to jest spontan, jest to ogromny spontan, e, wielka prośba do mieszkańców, że pewnego dnia spotykamy się w świetlicy wiejskiej, kto co ma, e, to pro-, prosiłam o to, żeby przynieśli i proszę mi uwierzyć, mieszkańcy mnie nie zawiedli.
kilka chwil będzie szansa na wspólne tańce, na wspólne podskakiwanie, kicanie tutaj na placu. Będzie tam cieplej przez to. A podczas naszej dyskoteki, czy też wieczorku, jak to woli, pod chmurką, powrócimy do klimatu sprzed lat, czyli ta dyskoteka z P R L-u także pojawiać się będzie. Zapraszam serdecznie, chwila oddechu i za momencik pojawimy się i pojawią się dźwięki do tańca.
Przynieśli bardzo wiele przedmiotów, akcesoriów i dzięki temu wyglądaliśmy tak, jak wyglądaliśmy.
No tak, ale to też sukces osobisty, bo triumf i tytuł sołtysa roku dwa tysiące szesnastego.
Powiem, że to jest miłe zaskoczenie. <laughs> Bardzo miłe zaskoczenie.
Która konkurencja była najtrudniejsza?
Każda, każda w-, była, każda, tak, każda, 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 każda miała jakieś swoje emocje. E, nie, nie ukrywam, że też gdzieś człowiek się tam, e, wewnętrznie denerwuje, bo chce wypaść jak najlepiej, chce wypaść jak najlepiej przed swoimi mieszkańcami. E, więc, więc, e, starania się też powodują, że człowiek się bardziej stara, bardziej się denerwuje, więc każda konkurencja była dla mnie trudna.
Można powiedzieć, że pani jest bardzo młodym sołtysem.
Tak, tak. Y, to jest moja pierwsza kadencja. Pierwsza kadencja. Mam nadzieję, że mieszkańcy są zadowoleni.
Zabawa była doskonała. Bawił się każdy uczestnik. Jedni brali udział w konkurencjach, inni dbali o oprawę wokalno-taneczną, a ci, którym przypadło w udziale kibicowanie, robili to gorąco, a że nogi rwały się do tańca, to czasem choćby w miejscu przyjemnie się było poruszać. dwudziesty pierwszy turniej wsi w tym roku pod hasłem W krzywym zwierciadle P R L-u już zakończony. Jaki pomysł na przyszłoroczny turniej? Jeszcze nie wiemy, ale nie mamy wątpliwości, że będzie udany.